Tata grał i śpiewał, właściwie no tak w tygodniu był w Domu Kultury, tam go bardzo często odwiedzałam, w weekendy mało go widziałam, bo grywał po imprezach, po weselach i moje wspomnienie jakby z mojej perspektywy to było to, że zawsze wracał i przynosił dobre schabowe. Także to ja pamiętam <laughs> i czekałam zawsze na te schabowe. <laughs>
piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbył się pierwszy benefis pamięci pana Jerzego Jakuczuna, górowianina. Był to współzałożyciel zespołu Walcmany, który koncertował na terenie całej Polski. Jednak to nie jedyna działalność kulturalna, którą prowadził. Brał też czynny udział w działaniach Stowarzyszenia Przyjaciół Grodna i Wilna oraz był dyrektorem Powiatowego Domu Kultury w Górze.
Przy ulicy Wielkiej stoi knajpa, trzy butelki, do niej chodzić będziesz co dzień aż po grób.
Od lat byliśmy dobrymi, bardzo dobrymi znajomymi, dobrymi, no najlepszy mój przyjaciel poprzednich lat. Wiele, wiele żeśmy zwiedzili, wiele wyjazdów na wschód, głównie do Wilna, do Lwowa wycieczki żeśmy robili. To są niezapomniane chwile. Ten pomysł chodził mi już drugi rok po głowie, zrobić ku pamięci Jurkowi jakąś imprezę. No, wymyślałem taki benefis i, i w tym roku powiedziałem, że już na pewno muszę zrobić. Ludzie dopisali.
Połączyło nas liceum ogólnokształcące. Wprawdzie Jurek starszy ode mnie był dwa lata, ale łączyła nas pasja muzyczna. Jurek był jednym z członków zespołu w liceum ogólnokształcącym. Nadszedł czas, że trzeba było już liceum opuścić. Ja byłem dwa lata za nimi, a już mnie gitara ciągnęła. W związku z tym na jednym ze spotkań w auli Liceum Górowskiego przekazali nam starsi koledzy właśnie gitary. Ja przejąłem gitarę od Rysia Cyrana, gitarę od Jurek, Jurek przekazywał gitarę Mirkowi Rewinkowskiemu, a więc młodszemu pokoleniu. Także było to tak jak przekazanie pałeczki.
Werbą na spacer już wie, trzy krzyże nad miastem jaśnieją.
Wielkim przyjacielem, założycielem naszego szkolnego zespołu muzycznego. To były bardzo dawne czasy, czasy Beatlesów, Rolling Stonesów. Grał na, pięknie na gitarze. Starałem się mu e, też akompaniować i na akordeonie, i na pianinie.
I w naszym zespole był również bardzo utalentowany Zbyszek Czwojda, a na perkusji Tadek Danilewicz. Wszystkie dziewczyny nas podziwiały, kochały i to Jurek był tym liderem w tym naszym zespole. Nawet kiedy rozstaliśmy się i każdy poszedł swoją stronę na, na studia, roz, rozjechaliśmy się, to je, ta więź jednak pozostała i zawsze podziwiałem, że y, trzymał się tej swojej wybranej linii.
A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu mi tak smutna?
Trzeba łysych pokryć papą. To był wspaniały kolega, pseudonim Brunner, pod którym to pseudonimem wszyscy w świecie muzycznym go znali. Nie nawet jako Jurek Jakuczun, tylko Brunner. Ja miałem okazję tak, taką i szczęście, że się spotkaliśmy się w dwóch formacjach. Na gitarze grał w zespole Nasi, a na banjo grał w kapeli podwórkowej Walcmany. Myśmy śpiewali na, na głosy i śpiewaliśmy wszyscy. Także, także to, było ta, to była taka sytuacja, że miał swoje solowe partie, ale również i takie, że, że śpiewał z nami.
To ja grałem na tubie. To było w roku siedemdziesiątym, jak się kapela zawiązała, wprowadziliśmy tubę do tego typu zespołu. Bo wszędzie były kontrabasy albo coś takiego, ale tubę jako pierwsi wprowadziliśmy. I to się przyjęło później, bo wiele zespołów później też tak grało. Byliśmy trzy razy w Opolu chyba, bodajże. Byliśmy na imprezach i towarzyszących i braliśmy dwa razy w konkursie. Jechaliśmy tam z syrenkami, mieliśmy ładnie przygotowane, tak były takie syrenki z wystrojem, z walcmanami, po prostu z, na, na masce. I mamy zdjęcia, co jak kręciliśmy programy telewizyjne, na przykład w Warszawie w studio, gdzie te, te, był taki program, jeden karnawałowy wieczór, to nas poprzebierali całkowicie, nas, przebrano nas za y, kobiety. Łącznie z perukami, z makijażem pełnym, z przyklejonymi sztucznymi rzęsami, kompletnie wszystko. Paznokcie były przyklejone, także to naprawdę. I to kręciliśmy bodajże chyba z tydzień czasu.
Ballady wam śpiewać będziemy, w zamian czego nic nie chcemy. Różne ballady tu zagoszczą, choć śpiewają ci, co poszczą. A więc na wstępie, moje panie, ballada o Adamie. Był to rok osiemdziesiąty, gdy w Mielcu na ogólnopolskim przeglądzie kapel zajęliśmy pierwsze miejsce. Nagrodę pierwszą Walcmanom z tej malutkiej góry wręczał sam najlepszy Jarema Stępowski.
On tak mówił, my tu, wy tam, a niebo nasze wspólne. Także on tam, my tu, a niebo nasze wspólne. Dziękuję wam bardzo.